Jako dział mechaniczny ten sezon rozpoczęliśmy tak naprawdę od rekrutacji nowych członków, która przebiegła bardzo pomyślnie. Przyjęliśmy około 20 nowych członków zespołu, z czego około 15 zostało z nami na stałe.
Sezon rozpoczęliśmy jak co roku od rekrutacji nowych członków naszego zespołu. W tym roku zainteresowanie było bardzo duże i udało nam się pozyskać aż 20 nowych osób do każdego z działów.
Kolejnym punktem było odpowiednie rozdysponowanie i wyznaczenie sobie jakichś zadań. Pierwszym z nich było ulepszenie bolidu Eco Arrow 3 do startu w zawodach Shell Eco Marathon w 2023 roku oraz renowacja i modernizacja bolidu Eco Arrow 2 do pojazdu elektrycznego, którym startowaliśmy w tym roku premierowo w zawodach Albi Eco Race 2023.
Zespół podczas całego sezonu wziął udział w wielu wydarzeniach marketingowych. Poza tymi odbywającymi się na terenie Politechniki Łódzkiej, wzięliśmy udział w finale WOŚP odbywającym się w Manufakturze, Festynie Nauki, a także obchodach Dnia Dziecka organizowanymi przez Stowarzyszenie Lions Club. Ponadto nasz zespół miał okazję wziąć udział i wystawić swój bolid podczas największych targów motoryzacyjnych w Polsce Poznań Motor Show 2023. Sezon 2022-2023 był udany również pod względem współpracy ze sponsorami. W trakcie minionego roku udało nam się zawiązać współpracę z trzema nowymi firmami, a ze wszystkimi pozostałymi przedłużyć współpracę na preferencyjnych warunkach.
W tegorocznym sezonie dział elektryczny osiągnął liczne sukcesy w postaci nowych systemów elektronicznych. Między innymi dla stworzonej w minionym sezonie płytki drukowanej dla bolidu Eco Arrow 3.1 została zaprojektowana nowa, ulepszona wersja. Nowa wersja płytki została stworzona z myślą o rozwiązaniu problemów występujących w poprzedniej wersji i została ona pozytywnie przetestowana na zawodach Shell Eco Marathon. Pozwoliło to na ulepszenie systemu i zwiększenie niezawodności jego oraz na redukcję masy, co jest niezbędne w tego typu zawodach. Są to cenne atuty, które sprowadzą w przyszłości zespół do nowych rekordów.
Na Shell Eco Marathon niestety nie udało nam się ukończyć żadnego podejścia. Było to spowodowane problemami technicznymi, które chcemy poprawić w nadchodzącym sezonie. Natomiast Albi Eco Race okazał się bardzo pozytywnym punktem tegorocznego sezonu. Udało nam się tam wygrać drugie miejsce w kategorii Short Run oraz zająć ostatecznie czwarte miejsce bolidem Eco Arrow 2 oraz trzecie miejsce w kategorii generalnej drużyn.
Przechodząc do spraw bardziej technicznych, w bolidzie Eco Arrow 3 główną zmianą była mapa paliwowa pojazdu, którą udało nam się ulepszyć dzięki profesjonalnemu szkoleniu, które odbyli nasi członkowie. Ponadto udało nam się ulepszyć naszą kierownicę, która stała się bardziej ergonomiczna dla kierowcy.
Dodatkowo dział elektryczny reaktywował układ napędowy bolidu Eco Arrow 2 poprzez dołożenie silniku elektrycznego oraz dołożenie sterownika tego silnika. Zmiany te zostały pozytywnie przetestowane i uzyskały wyniki w postaci czwartego miejsca na zawodach Albi Eco Race. Dodatkowo po zawodach nasz dział uzyskał nowego koordynatora, który, wierzymy, będzie kontynuował innowacyjne podejście naszego działu.
Jeśli chodzi o bolid Eco Arrow 2, udało nam się całkowicie zmienić układ napędowy pojazdu, dzięki czemu jest on aktualnie napędzany silnikiem elektrycznym umieszczonym w piaście tylnego koła. Dzięki temu mogliśmy wystartować w zawodach pojazdów elektrycznych i poszerzyć swoje horyzonty. W tym sezonie, poza pracą nad bolidami, dział mechaniczny zajmował się także dopracowaniem oraz ostatecznym uruchomieniem stanowiska silnikowej hamowni inercyjnej, na którą uzyskaliśmy finansowanie z programu Studenckie Koła Naukowe Tworzą Innowacje Ministerstwa Edukacji i Nauki. Ponadto również dzięki pomocy ministerstwa, tym razem z programu Najlepsi z Najlepszych, zespołowi udało się pojechać na konferencję naukową do Wielkiej Brytanii, do Cambridge, gdzie prezentowane były wyniki badań silników prowadzonych na hamowni oraz pojechać na zawody Shell Eco Marathon oraz Albi Eco Race.
W nowym sezonie oczekujemy nowych sukcesów, rekordów oraz modyfikacji systemów elektrycznych, elektronicznych oraz stanowisk badawczych naszego działu.